Level wbijam, no.
No Kido coś ten? Wysłał? Za nie wiem, wysłał dwa na...
Drugi raz w życiu grałem w tą grę.
Wysłał dwa razy, czy jestem gotowy.
No to wiadomo, że jak ktoś gra w to codziennie, to szybciej wbija level.
Ale na co jestem gotowy? Tam jakieś klas... Ja oglądam jakiś filmik, jakieś klasery było trzeba zebrać. Ty masz ten klaser w ogóle?
Dobra, K'Sante dla widza, za stówkę.
Ej, ma, ma, masz klaser w tym tym?
No tam jest chyba, no.
Bo go trzeba kupić, nie było?
Nie, teraz jest chyba tak, że on już jest. Tak mi widzowie mówili, no i jak patrzyłem, to jest.
A. Okej.
Wchodzę na moje konto. Patrzcie widzowie, trzydziesty piąty level już mam. I patrzcie, już nawet w karczmie nie mam awanturniczości. Tylko zrobiłem. trzydziesty piąty level mam.
Co, Eko? Nie no, za jeszcze nie zostało postawione. Ja nie widzę. W WoWie nie ma kontentu na razie. dziesiątego wraca WoW. Eee, no i tyle. dziesiątego jest cały dzień w WoWie raczej.
<laughs> Nie poruszajmy tematów grzybów. Proszę.
Trzeba zagrać osiem, osiem tych, później zrobić weekly i później trzeba zrobić e, chyba na rajda.
Jestem nobem w tą grę. Dungeon legendarny jest od pięćdziesiątego levela dopiero.
Do sto? Nie, nie, nie. Ile kosztowało trzy dni wcześniej dostęp do WoWa? Nie mam pojęcia. Za darmo miałem dostęp. Ale chyba jakieś parę dziesiąt euro. Nie no, dziesięć dolców na pewno nie. Nie wiem, ciebie klepnę raczej. Nie wiem, czy tam nie ma ekipy jakiejś. Zapytaj Bruce'a, czy Valor Stonesy ma wyfarmione na rajda.
Valor Stonesów mam z dwa tysiące chyba.
No tam jest, tam jest cap, nie jakieś.
Valor Stone'ów mam z dwa koła?
Tam wszystko lepsze, masz, masz kapa zrobionego kolejnego?
No ja mam wszystko nafarmione. Jedyne czego nie robię to daily questów pod repę, żeby mieć więcej niż tam osiem renowna. Ale wszystko inne już zrobiłem. Kapy nabite na dungeonach, wszystko. Mam zaraz sześć koferkijów nafarmionych. Yy, mam tego dwa tysiące Valor Stone'ów. Pierwszy raz gram K'Sante, Grzegorz Soros. Mam nadzieję, że nie przyniesiesz mi porażki i hańby. Nie wiem.
Boże, chroń Bambi na bocie.
Nie wiem, czemu K'Sante mi się z rowerem kojarzy.
Bo jest rasistą.
Rasistą jestem. Nie, nie jestem rasistą. Chociaż musiałbym zrobić test. Jest, jest coś takiego jak test na rasizm? Czy jestem rasistą? Pewnie jest taki test.
Gdzie się tego warda? O kurwa Jezu. Dobra, skit. Runki masz.
Hmm.
Czekaj, wykrzyknik runes.
Kurde, straciłem trzy miniony expa.
Co nieobecny? Ja wcześniej byłem obecny, już mi się nie chce dzisiaj. Się mnie coś głowa napierdala.
Dobra, git dwa.
Się w robocie, ja nie wiem, czy siedem godzin nie zrobię. A zamiast ośmiu. Musimy Janusz puścić do roboty szybciej. Znaczy z roboty. Czy tam masz runy, kolego, masz. Patrz.
Okej, Ignite'a spaliła.
Klasyczne runy na eko. Przyjąłem w kla klasyczne w moim mniemaniu. Dobra, tyle. Nienawidzę mieć run na środku. A kali ciężko, tylko farmić można.
Kurde, widzę, ja tym pierwszy raz gram.
Na pewno kiedyś grałeś jeszcze.
Nie, pierwszy raz gram K'Sante. Chyba pierwszy, no nie wydaje mi się, że kiedyś nim grałem jeszcze.
Tak, Greka Sante, dostał stówkę. No to niech se zagra, nie? W ogóle kupowanie postaci za pieniądze to jest taki hit.
Tak, sprawiłem, że Wiz jest szczęśliwy, Wiz sprawił, że ja jestem szczęśliwy. No nie.
Aż sobie oblodzić możecie. No i co ja mam zrobić teraz?
O kurwa, że ja tak coś potrafię? First time tym gram. Co jest? Sigma! Pierwszy raz gram tym herosem.
W chuj straciłem na tym.
Widzu, zobacz, jaka akcja dla ciebie. To dla ciebie, Grzegorz. Tylko mam mało creepków, ale to jakoś będzie. No koszula, szkoła żółwia.
Jest tragedia. Chociaż nie no, spuszowałem jakoś głupio. A co zrobiłeś w ogóle? Bo ja nie patrzyłem.
Nie wiem, zro zrobiłem ładnego playa, nawet nie, nie umiem wytłumaczyć, jak co ja zrobiłem, szczerze. Musiał, muszą ci widzowie klipa dać. Bo taki pokczam, ja się zdziwiłem, że coś takiego. O kurwa. Mm, no to teraz, no to teraz powiem... Y,
X D.
no to teraz zagrałem słabo. Wróciliśmy do normalności. Ta, pierwszy raz gram K'Sante.
Użyła Erkę, nie? Akali, ta. Mam. Jest. sto czterdzieści pięć, sto siedemdziesiąt.
To Zol, daj klipa do Remka, żeby zobaczył, że jego duo partner też potrafi pazur pokazać.
Ja pierdolę. O, nice.
Kurde, dostałem pizdę, muszę tu cofnąć. No chyba też Gwen mnie kontruje, mi się wydaje. Ona jest dobra w tanków, tanków ogólnie.
Ja się nie znam.
Troszeczkę, troszeczkę po tym kilku się koki zrobiłem. Trochę się koki zrobiłem. To jest dalej Gwen, no ona na sto procent kontruje mojego Herosa, a ja się gram, jakbym miał tysiąc gier na K'Sante. Kok? Czemu wklejasz emotkę kok, Rejsunio?
Nie.
Ja pamiętam, że kiedyś dałem masę banów na moim kanale, bo ludzie spamowali emotkę kok, bo myślałem, że to jest czarnoskóry pokazujący penisa i że zostałem strollowany. A jak przybliżyłem, to się okazało, że to jest po prostu kot, który się ogonem bawi. <laughs> Do tego. Później odbanowałem widzów.
No czemu banowałeś tych ludzi zamiast usunąć emotkę?
Nie, nie umiem grać w K'Sante, zintowałem już tą linię. Yy, po chuj ja próbuję ją zajebać, no. Nie, no po prostu banowałem, bo myślałem, że to jest penis i czarnoskóry mężczyzna, a to był kot bawiący się ogonem. <laughs> Nie wiem, no, pamiętam, że tak było. Tak się wkurwiłem na tą emotkę.
Kiedy to było niby?
Dawno temu, kurde, kiedy to było? Nie, może Chris będzie pamiętał. No, z rok?
Przecież wtedy siedem T V nie było.
Jak siedem T V? siedem T V jest, kurde, wielu lat już, od trzech przynajmniej. No to było, nie wiem, w przeciągu roku albo dwóch lat z tą emotką kok.
Co? Ale Kongo.
Chłop mnie kurwa w dwóch falach dyma. Nawet mu nic nie robię. Nie wiem, co ja próbuję. Szczerze, nie spodziewałem się, że dostaję w pizdę w dwóch falach minionów. Kiedy jeszcze miałem upper handa. Że pierwszy ją zaatakowałem i zabrałem tam trzydzieści H P procent.
Przynajmniej ja cały item. Na tyle długo grasz na topie, że wiedziesz chyba, nie? Że ten... O kurczę. Na tyle długo wiesz, żeby wiedzieć, że no nie zabijasz Gwen.
No wiem, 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 ale ja chciałem ją trochę wygrać trade'a i ją zostawić. Ona
Okej, czaję.
po prostu zagoniła mnie na śmierć.
No, przynajmniej Smoldera zajebali, no. Czemu go teraz złożył? Nie wiem. Ale spokojnie, Bruce po prostu nie gra topa normalnie takimi postaciami, nie? To nie wiedział co składać.
No i wytrzymałeś. Dobra, Belw dla ciebie, to ja już tam nie idę.
Miernota porwalo. Ale można mi wybaczyć. Gram tym herosem e, pierwszy raz, a i tak gram lepiej niż tym Warwickiem śmierdzącym. Kiedy w Gothica pograsz? Jak wyjdzie remake Gothica jedynki, czekam na tą gierkę, to wtedy będzie grane. A właśnie, Remek, widziałeś nowe herosy? Olden Era?
Nie.
Co? O kurwica. No to twórcy Heroesów przyznali się do błędu, jeśli chodzi o poprzednie wszystkie części i stworzyli nowe herosy, które so- wzięły najlepsze to, co się da z trójki i z piątki i zrobili nowe herosy.
Ale kto? Ubisoft czy jak?
No chyba tak, no.
No to ja nie wierzę w to.
No to musisz, musisz zobaczyć.
Goldman, dzięki. Przypał. Stepowała.
To jest chyba trochę gap na topie. Przyznali się do błędu, twórcy Heroesów źle robili Heroes od trzydziestu lat, G G. Nie, trójka i piątka były decent gierkami. Według mnie. Ale no, ta szóstka, siódemka, no tragedia, no kurwa tragedia. Jak gówniane? Trójka i piątka gówniane? Nie, no come on. Jak na Ubisoft? Piątka była mega fajna.
Nie no, moim zdaniem czwórka była nie najgorszą, najgorszą wersją po tej trójce.
W czwórce mi się nie podobało to, że o ile ja pamiętam, że nie było siedmiu jednostek, sześć i bohater mógł walczyć i jednostki mogły same z siebie chodzić, to to mi się nie podobało. To sobie zobacz, Remigiusz, po gierce, bo naprawdę zajebiście wyglądają te heroesy. Myślę, że będą warte pogrania, streamowania tej giereczki.
Zaraz zobaczę.
U Ortiza widziałem, jak, jak pokazywał. Ortiz chyba też będzie grał. Tylko nie wiem, kiedy wychodzą w sumie. Na pewno nie w tym roku chyba. Ej, powiem wam, spoko jest ten K'Sante.
Kiedy Deadlock? Jutro gramy. Jutro jest w ogóle fajniejszy dzień niż, niż dzisiaj. Jutro jedenastej zagadki ze Slayem. A i później od piętnastej gram w Deadlocka w sześć osób, więc nie najgorzej to wyjdzie. wyjdzie. Zagadki są zajebiste, szczególnie te, które gramy.
Top gap, classic, fucking classic.
Ale jakbyś nie umierał, po prostu bronił wieżę. Opinia. Co ma?
Jak mam wygrać z typem, który ma nick Garpo? Na Garpa nie wygram. Kupuję.
Smoldera wejdź już. Dobra, nieważne.
Te pyłki mnie wykończą.
Ta, teraz nagle alergię masz.
<laughs> Nie no, żartuję, no nie mam chyba żadnych alergii.
I py... No już, już, już myślałem.
Nie jestem chyba na nic uczulony. Przynajmniej tak mi się wydaje.
dwieście trzydzieści do Drake'a. Może uda się pałę sfarmić wielką, znaczy szapkę.
Ty?
czterysta dwadzieścia będzie chyba. Co?
Wow. A bo staki na Dark Seal.
No coś tam, coś tam próbuję robić z Santuchem.
U I totalnie jest pizdy w tym? Nie no, U I to U I jakby.
Mam Smoldera. No i flasha mu spaliliśmy.
To co, Nashor, nie? A, biegnę.
Kurde, kierujesz mnie, wiesz?
Coś nowego.
Pięć lat nie widzowie kieruje Remek. Jak, jak to by powiedziała Asia, przylepiłem się do Remka jak Huba.
No ta? <laughs> Jesteś kurwa pasożytem.
<laughs>
A, przypomnę, teraz na nutę lecisz, przypomina mi się Japonia.
Brakuje ci czasami tej Japonii, żeby tam znowu być przez chwilę albo coś tam robić?
Nie. Co to leci?
Mam T P K za tyle.
A, to jest kasix, no.
Eee...
Dobra, ktoś jakiś miks włączył wszystkiego. Zbalansowany. Leśnik, cztery dasze, negacja obrażeń.
Kurde, nie wiem, co ja robię. Poddali. Dobra. Winek Ksantuchem za stówkę. Kierowany.
Szybki reporcik.
Co, co chcesz mnie reportować?
Gdzie to mogłem co gierkę klikać? No i tego nie zrobię, nie? Muszę z, później z tego.